Witam, Auto27, zapraszam na kolejną wirtualną wycieczkę celem oględzin razem ze mną sprowadzonego przeze mnie pojazdu. A widzimy, jest to piękne, białe Renault Clio Grandtour, czyli wersja kombi. Samochód niezwykle energetyczny. Ale dlaczego energetyczny? O tym za chwilę. Samochód pochodzi z 2017 roku. W Niemczech miał tylko jednego prywatnego właściciela. Auto jest bezwypadkowe i bardzo ładnie zadbane, czyli jest to samochód pielęgnowany. Nie znajdziemy na nim rys, otarć parkingowych ani innych uchybień, które mogłyby świadczyć o nadmiernej eksploatacji. Ostatni serwis tego samochodu na 46 tysięcy kilometrów. W tej chwili ponad 50 tysięcy kilometrów udokumentowanego do końca przebiegu. Charakterystyczne Renault Clio w kombi to samochód, który posiada, tak jak ten, wiele elementów, które przykuwają uwagę. Mówię tutaj o czarnych, lakierowanych elementach u dołu drzwi, wpasowane w nie chromowane dodatki, chromowane relingi, przyciemniane szyby czy 15-calowe, bardzo ładne alufelgi. Oczywiście po liftingu w 2016 roku Clio uzyskało jeszcze coś, a mianowicie więcej charakteru i prestiżowego wyglądu. Jest to samochód klasy B, ale dzięki temu, że jest to wersja kombi, uzyskamy w nim nieco więcej przestrzeni. Samochód pretenduje wręcz do klasy samochodów kompaktowych i w środku znajdziemy nie tylko przemyślane rozwiązania, ale naprawdę przestronność i komfort podróży. A wrócę do tego stwierdzenia, że Clio jest energetyczne.
Zdecydowanie energetyczne, bo ten egzemplarz jest poszukiwanym na rynku modelem ze względu na zamontowany w nim silnik. Najlepsza jednostka TCE 1.2 o mocy 118 koni mechanicznych i aż 205 Nm momentu obrotowego. Do zalet tego konkretnego egzemplarza oczywiście należy też kompletność oferty. Samochód jest przygotowany na każdy sezon. W tej chwili są założone nowe opony zimowe, a wraz z samochodem dodatkowy komplet opon letnich. Nie czekają Państwa żadne dodatkowe wkłady finansowe ani wydatki. Samochód jest w pełni bezpieczny i przygotowany do tego, abyście mogli spokojnie wsiadać, jechać i nie mieć żadnych wydatków przez najbliższe tysiące kilometrów. Maska otwierana za pomocą teleskopu, a pod nią właśnie to, co jest najlepsze w tym egzemplarzu, czyli silnik. Tak jak mówiłem, jest to jednostka 1.2 TCE o mocy 118 koni mechanicznych i 205 Nm momentu obrotowego. Jednostka bardzo polecana przez mechaników, ona w zasadzie nie zebrała żadnych negatywnych opinii. I parametry tego silnika bezpośrednio wpływają na to, że mamy tutaj do czynienia z energetycznym, dynamicznym samochodem. Bo prędkość maksymalna to 200 km na godzinę, a od 0 do 100 ten samochód przyspiesza w niespełna 10 sekund. To są naprawdę bardzo dobre wyniki. I nie jest to wszystko okupione dużym spalaniem, bo średnio ten samochód spala 5,5 litra na 100 km. Na trasie możemy zejść poniżej 5 litrów, a w mieście maksymalnie do 7 litrów na 100 km. I to są bardzo dobre wartości, biorąc pod uwagę, że mamy tutaj też do czynienia z silnikiem bezobsługowym. Jest to silnik na łańcuchu rozrządu i serwisowanie tego samochodu w zasadzie w ogóle nie dryluje portfela. Serwisy przeprowadzane w tym samochodzie są co 20 tysięcy kilometrów. Oczywiście w Polsce możemy skrócić ten interwał na 15 tysięcy kilometrów. I będziecie Państwo mieli taką możliwość, bo dopiero 4000 km temu był przeprowadzony w tym samochodzie ostatni serwis. Pod maską fabryczny ład i porządek, niczego tutaj nie brakuje. Silnik oczywiście nie ma żadnych zapoceń, wycieków, praca jest równa, harmonijna, cicha. Skrzynia biegów sześciostopniowa jest doskonale złączona z tym silnikiem i rewelacyjnie w czasie codziennego użytkowania spełnia swoje zadania. Przyjrzymy się jeszcze tutaj właśnie silnikowi. Zobaczcie Państwo, nie ma żadnych wycieków, żadnych zapoceń.
Zajrzymy teraz do bagażnika. Otwiera się go za pomocą uchwytu ukrytego nad tablicą rejestracyjną i od razu widzimy zakrywającą tą przestrzeń roletę. Uchylimy sobie. Mamy tutaj do dyspozycji 445 litrów. Oczywiście możemy rozłożyć dzieloną kanapę i zwiększyć tą powierzchnię w zależności od tego, ile tej powierzchni będziemy i przestrzeni potrzebować. Bagażnik jest bardzo regularny, ustawny. Pod pokrywą znajdziemy oczywiście jeszcze dodatkowy schowek, a pod matą zabezpieczającą dalej znajdziemy system do zwalniania koła zapasowego, które znajduje się w podwoziu pojazdu. Bagażnik jest oczywiście oświetlony, dodatkowe gniazdo zasilania. Na uwagę w tym egzemplarzu oczywiście zasługuje fakt, że nie jest ta powierzchnia welurowa tutaj w jakikolwiek zniszczona. Plastiki również nie są porysowane. Nie było tym samochodem przewożone nic, co mogłoby po prostu zniszczyć powierzchnię bagażnika. I dodatkowym atutem tego egzemplarza jest zamontowany przez fabrykę hak, który można sobie wypiąć. Zajrzyjmy do tyłu. Widzimy trzy regulowane zagłówki, tapicerka przeszyta białą nicią, ładnie wyprofilowana, naprawdę wygląda to solidnie. Ponadto wnętrze jest czyste, nie ma plam, plastiki również nie są tutaj w żadnym stopniu wytarte, nie ma rys. Założone są dywaniki gumowe, a pod nimi znajdują się oryginalne welury. Wejdźmy do środka. Mierzę 1,86 m wzrostu, ważę powyżej 100 kg i zobaczcie Państwo, mam jeszcze tutaj naprawdę dosyć sporo przestrzeni na nogi. Ponadto też głową nie uderzam o dach. Zagłówek bardzo dobrze trzyma głowę, jest tutaj wygodnie i komfortowo. Jeśli mowa o desce rozdzielczej Renault Clio, to jest ona oczywiście nowoczesna, przede wszystkim za sprawą dotykowego ekranu centralnego, który jest multimedialny i właśnie w nim zawarte są funkcje, które przysparzają nam przyjemności w użytkowaniu tego samochodu. Są tam oczywiście multimedia, nawigacja, ustawienia. Clio wyposażone jest także w automatyczną klimatyzację, ale o tym wyposażeniu opowiem jeszcze oczywiście później. Tutaj pragnę zwrócić uwagę na to, Że stan utrzymania tego samochodu zarówno z przodu, jak i z tyłu świadczy o jego niewielkim przebiegu i prawidłowym utrzymaniu przez właściciela, bo tutaj naprawdę nie ma żadnych rys, żadnych uszkodzeń, wszystko jest na swoim miejscu i wygląda to wszystko atrakcyjnie. Wszystkie szyby tego egzemplarza są fabryczne z 2017 roku, łącznie z szybą przednią oczywiście. Do samochodu dostaniemy się za pomocą systemu Keyless Go. Mając kartę gdzieś w pobliżu, wciskamy ten przycisk i zwalnia nam się centralny zamek. Po wyjściu z auta możemy wcisnąć guzik i następuje zamknięcie pojazdu. Otwórzmy drzwi i zajrzyjmy do wnętrza. I tutaj widzimy zadbaną tapicerkę bez plam, otarć, przetarć, kierownica, manszeta, przyciski. Wszystko oczywiście zgodne z pielęgnacją odpowiednią tego samochodu i brakiem zużycia. Nie znajdziemy żadnych uchybień. Wraz z Clio oczywiście komplet kart oraz pełna dokumentacja serwisowa, pełna historia tego samochodu, wszelkie instrukcje. Samochód jest przygotowany w pełni do rejestracji w Polsce. Kupujący otrzymuje fakturę, zwolniony jest z podatku PCC3. Jedyny koszt dla kupującego to 256 zł w Wydziale Komunikacji za tablice rejestracyjne. I tutaj widzimy ostatni serwis tego samochodu na 46 057 km. A w tej chwili auto posiada 50 666 km. Więc przebieg jest potwierdzony absolutnie do samego końca i dzięki temu również, że samochód niedawno przeszedł przegląd techniczny TIF, zdecydowanie nie wymaga żadnych nakładów finansowych i stan techniczny oraz stan ogólny tego pojazdu jest wzorowy. Uruchomimy Clio. Uruchamia się go oczywiście za pomocą przycisku Start-Stop. Widzimy również, że pogasły wszystkie kontrolki, nie ma również żadnych usterek od strony elektroniki. I pierwszy bieg i jedziemy. Ale najpierw jeszcze pokażę Państwu, że sprzęgło naprawdę działa płynnie, delikatnie. Po wrzuceniu biegu samochód rusza bez najmniejszych problemów, płynnie, sprzęgło jest w idealnej formie. I teraz sobie wjedziemy na nierówności, abyśmy mogli ocenić stan zawieszenia Clio, jak ono te nierówności tłumi i pochłania. I powiem szczerze, że bez najmniejszych problemów kierowca jest skutecznie tutaj izolowany od tych nieprzyjemnych dziur. Zawieszenie jest sprężyste, fotele komfortowe, układ kierowniczy jest precyzyjny i nawet duże dziury nie stanowią dla tego samochodu żadnego problemu.
Clio idealnie wpasowuje się w polskie warunki drogowe. Przyspieszymy i zrobimy test hamowania. Hamowanie przebiegło poprawnie, samochodu nie ściąga na żadną ze stron. Bardzo dobrze tutaj przyjmuje też zawieszenie nierówności przy hamowaniu. Samochód nie myszkuje. Wszystko jest tutaj naprawdę we wzorowej formie, jeżeli chodzi także o stan zawieszenia przy hamowaniu gwałtownym. Dzięki temu, że przeprowadzaliśmy badanie na stacji diagnostycznej, będę mógł Państwu Clio pokazać również od spodu. Tutaj widzimy właśnie te koło zapasowe, które zamontowane jest u spodu pojazdu. Dalej widzimy zawieszenie. Diagnosta nie stwierdził żadnych luzów, jeżeli chodzi o zawieszenie tego samochodu. Wszystkie osłony są na swoim miejscu. Samochód jest bezwypadkowy, więc nie może być po prostu inaczej. Wszystko jest fabrycznie zamontowane. Silnik nie ma żadnych wycieków również od spodu. Wszystkie osłony są na swoim miejscu. Przednie zawieszenie również nie wykazuje zużycia. I to wszystko, co Państwu teraz tutaj pokazuję i mówię, będziemy mogli również sprawdzić razem, jeżeli dokonamy razem oględzin pojazdu ponownie na stacji diagnostycznej. Podczas naszego spotkania zobaczyliśmy, jak samochód wygląda na zewnątrz, jak zachowuje się na nierównościach, jak podczas gwałtownego hamowania. Widzieliśmy dokumenty. Mieliśmy okazję także zobaczyć stan podwozia tego samochodu na stacji diagnostycznej. A teraz czas na krótką przejażdżkę, bo tutaj Clio także pokazuje wiele swoich zalet. Clio w wersji kombi zapewni nam komfort dla wszystkich podróżujących i dużo przestrzeni bagażowej. Ten bagażnik zmieści zdecydowanie więcej niż na to wygląda. Clio to także samochód cichy w czasie jazdy, ale wpływ na to ma także bezpośrednio to, że jest zrobiony z bardzo dobrych materiałów i nic tutaj nie trzeszczy, spasowanie jest na wysokim poziomie. Nic jakby nie zaburza naszego spokoju w czasie podróży tym samochodem. Fotele są wygodne, układ kierowniczy jest bardzo precyzyjny, kierownica doskonale leży w dłoniach, kierowca tutaj czuje się pewnie i bezpiecznie i to jest naprawdę zaletą tego samochodu i jest to bardzo jego ważny atut. Wyposażenie tego samochodu jest kompletne. W zasadzie mamy tutaj wszystko, co będziemy potrzebować w nowoczesnym samochodzie, plus doskonałe, naprawdę fajne nagłośnienie i pełen zestaw multimedii.
Ale oczywiście najważniejsza jest także energia tego samochodu. Energia, czyli to, w jaki sposób zachowuje się na drodze ten silnik. I to jest też bardzo duży plus tego samochodu, ponieważ ten 118-konny silnik 1.2 TCE zagwarantuje nam naprawdę bardzo dobrą dynamikę i bezpieczeństwo wyprzedzania. Delikatnie, proszę Państwa, wcisnę gaz. Zobaczcie, on automatycznie, natychmiastowo przyspiesza, robi to z wielkim wigorem. Naprawdę tutaj nie musimy czekać na przyspieszenie. On wtedy zachowuje się jak taka rajdówka. Tutaj wszystko jest możliwe. Doskonale trzyma się drogi ten samochód i płynnie przyspiesza. Naprawdę będziemy mieli uśmiech na twarzy podczas jazdy dynamicznej tym samochodem i myślę, że w dużym mieście, gdzie na tych dwupasmowych arteriach potrzebujemy tego nagłego przyspieszenia czasami, on naprawdę na nas zrobi ogromne wrażenie. Silnik jest, uważam, doskonały i właśnie wybór tego najmocniejszego, bo 118-konnego silnika TCE będzie gwarantował Wam ogromną przyjemność z codziennej eksploatacji, eksploatacji nieokupionej wysokim spalaniem, eksploatacji nieokupionej nakładami finansowymi, bo jest to też bezobsługowy, bezproblemowy silnik, którego reakcja na gaz jest niesamowita. Jeszcze raz zobaczcie Państwo. Trzeci bieg. On po prostu wyrywa do przodu. Coś niesamowitego. Naprawdę przy samochodzie klasy B ja jeszcze nie miałem okazji siedzieć w samochodzie klasy B, który miałby podobnie, równie dobre przyspieszenie i równie dobrą elastyczność, a jeszcze przy tym ta skrzynia biegów, ona działa dosłownie płynnie, tak jakby to był japoński samochód. Zawsze mówiono, że we francuskich samochodach skrzynie biegów nie działają precyzyjnie, ale proszę Państwa, na pewno nie w tym Clio. Precyzja działania skrzyni biegów w tym samochodzie jest na bardzo wysokim poziomie i to będziecie mieli okazję o tym przekonać się również podczas jazd próbnych tym samochodem razem ze mną.
Tutaj widzimy opony letnie, jakie otrzymacie Państwo razem z autem. Są to opony Continental rozmiar 195/55 na 16 i mają one około 60% bieżnika.
I to już, proszę Państwa, koniec naszej wirtualnej wycieczki razem z tym egzemplarzem. Ale mam nadzieję, że mogłem przyczynić się tym filmem do tego, że zapoznaliście się bardziej z tym, co te Clio oferuje. A tak jak zauważycie, oferuje naprawdę dużo. Zresztą to od Państwa zależy, czy wybierzecie samochód pewny, sprawdzony, z udokumentowaną historią. Samochód od jednego właściciela, samochód kompletny.
Te Clio zdecydowanie zapewni Państwu spokojną późniejszą eksploatację i brak rozczarowań podczas oględzin u mnie na miejscu. Bardzo staram się, aby oferowane przeze mnie samochody spełniały oczekiwania klientów i po przyjeździe do mnie na miejscu, żeby klient widział dokładnie to, co jest oferowane na zdjęciach i na wideo. To jest bardzo ważne, żebyście się nie zawiedli. I wszystko zależy od Was. Po prostu wybieraj dobrze, kupuj dobrze, bądź zadowolony i polecaj innym. A ja już dziękuję. Auto27. Wyższa kultura sprzedaży aut.